Kurwa. Chyba telefon. 27 ludzi! Dziękuję wam bardzo, już 29. Naprawdę dziękuję wam bardzo za każdą aktywność. Nie widziałem. Najwyżej przeniesiemy się do góry, do mojego pokoju, jak... To jest mój pokój oczywiście. I przeniesiemy się do mojego pokoju, jak przyjedzie mama. Co? Ty nie masz się? Co on na tej grupie robi? On do pierwszej klasy idzie, o wal się. Do trzeciej. Po wakacjach do trzeciej idę. Jakbyś nie wiedziała. I za rok komuny. Pokaż swoją siostrę. To nie jest moja siostra, tylko moja kuzynka. 35 osób! Dziękuję wam wszystkim bardzo! Jak będzie 40, to chyba nie wiem, co zrobię. Kondoma na łeb zakładam chyba. Dosłownie. Aha, wolałem w telefon. Jak będzie 40 ludzi, to włączam Cypisa na maksa. I fajny deal będzie. Tylko czekajcie, ja już muszę przygotować, kurde. Bo tu mam głośniki, tutaj. Tam zaraz zobaczycie. Co? A należy pamiętać, że szyby plus 13. Ten spinner. Mogę patrz. Co ja mam włączyć? Powiedz, powiedz, powiedz. Kurwa nie. 80 ludzi! A co ty? Kurna! 83 ludzie! 85 ludzi! Ja! Nie! Nie wierzę w to! Ja w to nie wierzę! A na 50 miało... Na 40 miałem konto na łeb zakładać. Nie no, cypisa łączyć miałem. No ale no bez kitu. Kubika włączę, nie no, na maksa będzie ciągle 100 ludzi prawie. O kurwo. O ty chuju Boże włączam. Nie. Dosłownie. Gdzie... Ja... 110 ludzi! 111! Latek na Facebooku, tego jeszcze nie było. 8. Ale naprawdę ludzie! 133 ludzi. Ej, kurde, włączam hardbassa. Włączam hardbassa, nie no, ja chyba tańczę hardbassa. Tańczę hardbassa. O kurwa.
А мне мама говорила, боксеры это
150. Teraz poleci ban.
Czekaj. Co? Co? Co tam, Klaudia? Głośniej się nie da! Co tu się stało? A, koniec, dobra. Fajna. 200 ludzi! 200 ludzi! Ja nie widziałem nic w życiu. Dawaj Cypisa. Kurna, dla was to ja zaśpiewam nawet tego Cypisa. Zaśpiewam Cypisa teraz, jak Boga kocham. Cypis. Impra jest tu zaśpiewam. <clears throat> Będę dał. 210! Nie, jak dojdzie do 300, to ja chyba się zesram. Paweł Bardzo wysłał ci zaproszenie. Dzięki za wszystkie zaproszenia. Ja pierdzielę! Matka wie. Mam białą moc i lecimy całą noc. Impra jest tu, a ludzi w pizdu. Czuję to moc, bo naćpany całą noc. Robek jest tu, ludzi ze stu. Mam białą noc i lecimy całą noc. Dzisiaj pewnie chuja urwę.
Będę ruchał jak jebnięty, ciągnę węża, spalę skręty, barman
Podaj Coca-Colę, to se węża tam pierdolę.
Nos trochę
Odpocznie, bo ja lecę całorocznie. Ile zaproszeń do grona?
Barman już węgorza łowi, my jesteśmy
Już gotowi, pędzi ta lokomotywa, jedna
i dwa piwa, czyli
kurwa laska twoja, dalej laska tarka i gnoja.
To nie kita, to jest hobby,
Jeszcze dobrze zrobi. Kurna!
Jestem nagi w samych
Ja was nie potwierdzę. Powiadomienia wyglądają jak sreberko od czekolady. Czuję to moc, bo naćpany całą noc. Nawet jest tu, ludzi ze stu. Mam białą moc, lecimy całą noc. Nie wierzę, 230. Czuję to moc, bo na... Jak mówicie, że Rafa plus 2, to naprawdę, ja bym mi pisał, że Rafa plus 2, ale what the fuck? 223 ludzi! Kurno! Do Serafina wysyłajcie, dokładnie tak! Zobaczymy, jak przeanalizuję. Pierdoli, dobra. Co się dzieje, nawet DJ Budę chleje, z niego ura bura, wraca.